Z chęcią bym właśnie zobaczył, czy to hamulec jest ustawiony tak jak trzeba. Czy dobrze zestaw tutaj jest złożony, bo mamy teraz multiplikator, który ma pół kilo większą siłę hamulca, także nie chcę ryzykować, żeby tego Walkera tutaj stracić. Dobra, lecą na patrol. Zaraz nas zalekają, czy licencja kupiona. <coughs> Nie no, o, ajajaj, były to i to był chyba unikat. Duży był ten plamiak. O, jest. O! Dobrze, jest idealnie, idealnie ustawiłem, także, ale to będzie raczej unikatowy, a minimum medal. 17:05, tak? Dobra, zestawik ideolo jest. Pod tego basika właśnie, pod plamiaka. Ideolo. I to z tą Niszuko też sobie da radę. Krokodylą. Ale to chyba medal. Raczej będzie, zobaczymy. No medal jest potrzebny, nie? Mhm, pamiętam. Ale ładny. Mi najbardziej seledyniak się podoba, ale ten jest na drugim miejscu, jeśli chodzi o basa. O, <laughs> ha, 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 oh yeah! 8 kilo 191 gram. Zobaczcie na exp. Zobaczcie na gotówkę. To przebija powielokroć expem jesiotra, tak? To jest przepaść. To jest przepaść. Dziękuję, dziękuję. Jednak chmurę też żeruje skubaniutki. Dobrze wiedzieć, zapiszę na markerze. No, znaczy, może nie taki duży, ale wiesz. Tomaszu, jak to mówią, darowanemu koniowi, wiesz. I tam na razie, jak będę chciał rekordowego plamiaka, to ja będę uderzył, ale na innym łowisku, gdzie one są największe, tak? Te plamiaki, także wiesz. Ale jest spoko, jest naprawdę spoko. No i mega. Dzięki za graty Jotek, Chomiczek dziękuję, również Sierżant dzięki, dzięki Tomasz i dzięki Wilmon. Zaraz zobaczymy sobie tutaj na ten marker, bo to miks tutaj na pewno jest.
O, może być. My teraz żeśmy złapali 8900, tak? O! To tutaj może być, w takim razie sobie zapiszę. Tak, ale już jest lepiej aniżeli było, wiesz? Napiszemy tu tego plamiaka. Tutaj było 17:05 i to ogólnie była prognoza deszczowa. Dziękuję, kogutek. Prognoza była deszczowa i tak sobie tutaj ja zapiszę. <coughs> I tam poprawię za chwilkę, bo co do chmury, to tutaj ja nie jestem właśnie pewny, a to była prognoza deszczowa, bo do 16 lało, tak? O, tak to powinno być zapisane. I słońce rano. Słońce rano, tutaj Tomasz podpowiedział. Zmieści się tak? Elegancko. Także unikatowy bas Pawi Plamisty, ja go nazywam plamiak, 8 kg 191 gram, prognoza deszczowa, 17:05, poperek żółto-czerwony, 21 gram, haczyk 4,0, 8 kg 191 gramów. Piękne.